Jest bardzo dużo projekcji, szczególnie naszych uczniów, na to, kim jest nauczyciel jogi, że jesteśmy tacy mądrzy, dobrzy, zdrowi i w ogóle nie wiadomo jacy, a tak naprawdę my jesteśmy po prostu ludźmi, którzy dbają o siebie, którzy chcą coś przekazać, którzy chcą się podzielić swoim doświadczeniem, więc te wszystkie projekcje, które się gdzieś tam pojawiają w stosunku do nauczycieli jogi, też są takie niekoniecznie prawdziwe.
To, co w jodze jest dla mnie najważniejsze, to taka droga ku dojściu do samego siebie, do byciu autentycznym w każdym momencie, bez względu na to, jak się życie toczy i jakie sytuacje mnie spotykają. Czy to jest sytuacja stresowa, czy prosta sytuacja jakaś taka relacyjna, taka, żebym ja się czuł komfortowo w swoim własnym życiu. A w takim szerszym aspekcie pokazuje mi różne zależności, które się dzieją pomiędzy mną a moimi najbliższymi, pomiędzy mną a moimi znajomymi, pomiędzy mną a światem zewnętrznym. I o czym jest ta relacja, o czym są te relacje. Mogę na to spojrzeć z bardzo różnych punktów widzenia, czego wcześniej nie widziałem.
Dla mnie joga jest takim narzędziem, dzięki któremu mogę lepiej poznać siebie. Po pierwsze, lepiej poznaję swoje ciało i potrafię z nim pracować, potrafię poruszyć moją energią. Dzięki jodze też mam lepszy kontakt ze swoimi emocjami, które są w ciele, a dzięki temu wszystkiego mam lepszy dostęp do tego, czego potrzebuję, co jest dla mnie ważne, co jest dla mnie wartościowe.
My nie trzymamy się żadnej stricte jakiejś diety, nie mamy wymuszonych rzeczy, tylko kierujemy się takim zdrowym rozsądkiem. Sprawdzamy, co nam służy, co nam nie służy. Też uczymy się, dowiadujemy się z różnych źródeł, co jest dla nas zdrowe i w jakim przede wszystkim okresie roku jest coś dla nas dobre, czyli to zmieniamy wraz z porą roku, jak również z porą dnia.
Dla mnie też ważne, żeby były lokalne, czyli raczej staram się nie jeść pomarańczy w Polsce, ale kupujemy maliny, czyli raczej jemy lokalnie. Im bardziej lokalnie, w moim poczuciu, tym lepiej, czyli tak bardzo, bardzo makrobiotycznie.
Zacząłem obserwować, że moje ciało zmienia się pod wpływem zmiany odżywiania. Gosia mnie nauczyła i pokazała, w jaki sposób produkty, szczególnie nabiał, wpływa na organizm i staramy się jeść mniej nabiału, chociaż czasami lubię super jakiś dobry ser.
Ale widzę też, jak to na mnie wpływa i przynajmniej raz w roku planuję jakąś takie swoje oczyszczanie ciała i już w życiu swoim miałem kilka głodówek tylko na wodzie i ostatnio byliśmy na diecie dąbrowskiej i też chciałem sprawdzić, jak wpływa na ciało i na to, jak ja się czuję, jak mój umysł pracuje i mam piękne doświadczenia z tym związane.
Ja jako nastolatka, już nie pamiętam nawet z jakiego powodu, zdecydowałam się zostać wegetarianką. To jeszcze było zanim zaczęłam zajmować się jogą. I ten wegetarianizm tak naprawdę wymusił na mnie w tamtych czasach taką potrzebę zdobywania jakiejś wiedzy, ponieważ wtedy nie było wcale tak dużo informacji o tym, czym jest wegetarianizm, wcale nie było tak łatwo zjeść wegetariańsko gdzieś w mieście, więc zaczęłam sobie sama coś tam eksperymentować. Na początku ten mój wegetarianizm był bardzo głupi, ale z czasem poczułam, że muszę się czymś zainspirować i tak w moim życiu pojawiła się medycyna chińska i tak naprawdę najwięcej inspiracji do tego, w jaki sposób się odżywiam i co mi służy, a co mi nie służy, co daje mi energię, a co mi ją odbiera, właśnie czerpię z medycyny chińskiej.
Ostatnio jak byliśmy na warsztacie z Krystianem Pizaną, on powiedział taką piękną rzecz, która gdzieś we mnie już zarezonowała, mianowicie, że na początku jak praktykujemy jogę, ona jest o czuciu, czyli uczymy się czuć swoje ciało. Potem jak się rozwijamy, to w nas zaczynamy czuć energię i ona się między innymi objawia poprzez dźwięk. A potem uczymy się świadomości, czyli tego, kim jesteśmy tak naprawdę.
Ja mam znowuż takie doświadczenie, że muzyka i taniec zawsze były mi bliskie, natomiast ten sposób wyrażania siebie poprzez taniec i muzykę, którego doświadczałam kiedyś, był dla mnie taki trochę ciasny. I dopiero jak trafiłam na taką formę ekspresji, czy to w tańcu, czy w muzyce, która polega na intuicyjnym graniu, czy intuicyjnym tańczeniu, dopiero do mnie przemówiła.
Na razie jeździmy 6 razy w roku, czyli tak mniej więcej co 2 miesiące udaje nam się wyjeżdżać. Zjogowani.pl <laughs> Zjogowani.pl, wyjazdy z jogą, zapraszamy na naleśnika. W Essaouirze, w Maroku. This is with miel or without?
Maroko to jest moja destynacja i tam dosyć często jeździmy. Ja Maroko lubię za koloryt, za ekspresję, za bogactwo zmysłów którego tam doświadczam, bo tam jest głośno, kolorowo, mnóstwo zapachów, jest mnóstwo inspiracji. Ja to lubię.
Takim kolejnym moim miejscem, które odkryłem, jest Izrael, które czuję, że to jest miejsce, w którym się bardzo dobrze czuję, bo są piękni ludzie w Izraelu i spotykamy na swojej drodze mnóstwo fajnych, inspirujących ludzi. Oni są otwarci, zupełnie inni niż Polacy, bardzo pomocni, kolorowi. Uwielbiam izraelską przyrodę, ona jest surowa. Tam robiliśmy też warsztaty i będziemy robić w takich górach pustynnych, gdzie one są gołe, takie skały, one są mocno energetyczne. Bardzo lubię tam medytować w tych górach i cenię również Izrael za Morze Czerwone i za Morze Martwe, które czuję, że ta woda jest mocno uzdrawiająca, więc z chęcią się tam udajemy, żeby też się po prostu uzdrawiać.
Ja zaczęłam praktykować jogę po przyjeździe do Katowic. Przyjechałam tutaj na studia i od początku wiedziałam, że potrzebuję znaleźć jakąś formę pracy z ciałem, coś, co mi da, poruszy moją energią. Trochę poszukiwałam i tak trochę przez przypadek, bo joga wtedy faktycznie była w ogóle niepopularna i było jej mało. Trafiłam na zajęcia z jogi i od razu poczułam, że to jest to, czego szukałam. I tam zostałam.
Moja przygoda z jogą rozpoczęła się od rekomendacji mojej takiej znajomej i to było mniej więcej około 2000 roku, kiedy w Polsce joga jeszcze nie była popularna. I po tych zajęciach zobaczyłem, że dają mi coś, czego żadne inne aktywności mi nie dawały. Czułem się po prostu taką dużą dawkę energii, która mi się utrzymywała przez cały dzień. Czułem radość, przestrzeń. To było zupełnie inne odczucie takie niż które miałem podczas wykonywania innych jakichś aktywności swoich sportowych.
Diabeł rogaty, ani miłość.